Dzisiaj vlog wlatuje. Vlog wlatuje, a jak? Bez vloga nie ma vloga, jak to mówią. Jedziemy na hulajce na plac zabaw, bo nie ma co robić. I se tak jedziemy. Wow, ale się dziwnie jeździ teraz. Z jedną ręką. Na hulajce. A jak? Hulajka lepsza od rowerku. Dobra. Nie wiem, czy nie będzie burzy, bo tak się zapowiada, ale jest git. Tak jeździmy. Uff. Dobrze, że auto nie jadą, ale jest git. Tylko chyba sobie rękę zmienię, bo... Albo w sumie nie mogę, bo, bo mam tu opaskę taką, która mi trzyma telefon. Jest ktoś na placu? A ktoś tam jest. Na chillku. Kręcimy se vloga. Pewnie tam jest kaczałka. Jedź pani, jedź. Dobra. Kolejny, dobra. Trzeba uważać tu na ulicę, bo tu... Bo tu dużo aut jeździ. Nie lubię, jak mi yy, zakłócają, więc fajnie się jeździ. Vlog kręcimy. Więc tak. Chyba dobrze patrzę, że tam jest kaczor. Ale jeśli tam nie ma kaczora, to będzie git. A nie wiem, kto tam jest. Szczerze, nie mam pojęcia. Zielonego pojęcia nie mam, ale... No oczywiście, że kaczor tam jest. Więc nagrywamy vloga. O ja pierdolę. Vloga na kanał. Więc co tak nagrywamy, git. Jesteśmy na placu. Z buta wjeżdżam. Chcesz może coś do kamery powiedzieć?
Wyjebie.
Przy... I tak cię nie nagrywam, siebie nagrywam.
Wyjebie ci zaraz.
Siebie nagrywam.
Ale wyjebie ci. Zobaczę to na kanale. Masz, masz pizdę.
Chcę?
I tyle. Zajebie ci i tyle.
Możesz powiedzieć dzień dobry do kamery.
Chuj ci w dupę, nic nie mówię.
To git.
Ale kończ to, kończ to nagrywanie. Ej, idź tam tych cyganki nagraj.
Nie.
Sy, są tam.
Nie będę ich nagrywał, porąbanych. Ej, git. Taki fajny vlog. Ara.